Podczas obsługi zamówień ważne jest, aby wiedzieć, co zrobić, gdy produkt od dostawcy jest niedostępny. Należy zwrócić uwagę na każdy produkt osobno. To miejsce, gdzie można zarządzać produktami i zapewnić ich dostępność. Na początek zwróć uwagę na kod kolorów. Czerwony oznacza produkty z mniej niż 10 sztukami w magazynie, co sygnalizuje potrzebę szybkiego uzupełnienia lub znalezienia alternatywy. Pomarańczowy oznacza produkty z 11 do 50 sztuk w magazynie, które wciąż są dostępne, ale należy je uważnie monitorować. Czarny kolor wskazuje, że produkt ma ponad 50 sztuk w magazynie, co jest generalnie bezpieczne, ale nadal wymaga śledzenia. Obserwując poziomy zapasów podane przez dostawcę, będziesz dokładnie wiedzieć, ile jednostek jest dostępnych i będziesz mógł odpowiednio planować działania. Pozwala to znaleźć odpowiednie produkty alternatywne lub warianty, jeśli zajdzie taka potrzeba. Możesz kliknąć każdy produkt i sprawdzić dostępność według rozmiaru lub wariantu. Systematyczne monitorowanie stanów magazynowych i szczegółów produktów pomaga uniknąć sytuacji, w których zamówienie klienta nie może zostać zrealizowane. Śledzenie tych informacji zapewnia sprawne funkcjonowanie biznesu dropshippingowego i umożliwia podejmowanie świadomych decyzji dotyczących uzupełniania zapasów lub zamienników produktów. Spocket pomoże Ci stworzyć sklep dropshippingowy w zaledwie 5 minut dzięki AI. Zyskaj dostęp do wysokiej jakości produktów z błyskawiczną dostawą od najlepszych dostawców z USA i Europy. Rozpocznij darmowy 14-dniowy okres próbny na stronie dbkb.digital/drop i zrewolucjonizuj swój ecommerce.